Se te ne vai,
Public discussion. Ce n'est pas ça, le sujet de la provocateur. Coup de main, ce n'est pas ça, le sujet de, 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 de public discussion de la provocateur.
Już, już, już.
Oskarżenia. Dobry wieczór, witam Państwa. Gościem wydarzeń jest premier Donald Tusk. Witam serdecznie, panie premierze.
Dobry wieczór. Ja jestem premierem polskiego rządu. Wie pan co? Nie, nie powinienem może tego mówić.
Dawno pana nie było w tym studiu, więc cieszę się, że pan wpadł.
Powiedzieć.
Dlaczego tak mocno pan zaangażował się w kampanię Rafała Trzaskowskiego? Obawia się pan jego porażki?
Prawda jest prostsza i dużo poważniejsza. W tej chwili w, in, w innych mediach, w tej chwili w innych mediach, ale po, po, pozwoli pan, ludzie nie wiedzą być może jeszcze tak do końca, kim jest Wielki Bu.
Panie premierze, a mogę pana zapytać o jedną rzecz? Dobrze, panie premierze. Jeśli, ale...
I pan Murański cytuje, co Wielki Bu mu powiedział. Kim jest Wielki Bu? Wielki Bu. Pan Murański mówi, co wie, co Wielki Bu mu powiedział. Kim jest Wielki Bu? Wielki Bu. I pan Murański cytuje, co Wielki Bu mu powiedział. Kim jest Wielki Bu? Wielki Bu. Pan Murański mówi, co wie, co Wielki Bu mu powiedział. Kim jest Wielki Bu? Wielki Bu. Jeszcze ostatnie zdanie. Ostatnie zdanie.
Dobra, proszę bardzo.
Kim jest Wielki Bu? Koniec cytatu. Kim jest Wielki Bu? Bu. Hey. Bu. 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 Pan Wielki Bu. Kim jest Wielki Bu? Bu. Hey. Bu. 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 Hey. Kim jest Wielki Bu? Bu. Hey. Bu. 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 Pan Wielki Bu.
Skąd są te cytowane materiały, które pan zdobył?
Straszne. Pan Jacek Murański, pan Jacek Murański.
Tak, czy wydał jakieś oświadczenie, czy, czy publicznie?
Tak, tak, publicznie nagrał to i, i...
No tak, ale jaką mamy pewność, że pan Murański nie kłamie?
Czy pan ma pewność? Czy ja mam pewność?
Ja nie mam, nie mam.
Ja chcę, żeby Polacy mieli pewność. Pan Murański kłamie. Onet kłamie. Telewizja i portale kłamią. Naprawdę, naprawdę.
Czy to jest prawda?
Nie, to, to bzdury.
Czyli mówi nieprawdę?
Ja szczerze powiedziawszy też przyszedłem dzisiaj do państwa, żeby nazwać kilka rzeczy po imieniu. Chcę, żeby wszyscy w Polsce wiedzieli, kim jest Wielki Bu. I pan Murański cytuje, co Wielki Bu mu powiedział. Kim jest Wielki Bu? Wielki Bu. Pan Murański mówi, co wie, co Wielki Bu mu powiedział. Kim jest Wielki Bu? Wielki Bu. I pan Murański cytuje, co Wielki Bu mu powiedział. Kim jest Wielki Bu? Wielki Bu. Pan Murański mówi, co wie, co Wielki Bu mu powiedział. Kim jest Wielki Bu? Wielki Bu. Jeszcze ostatnie zdanie. Ostatnie zdanie.
Dobra, proszę bardzo.
Kim jest Wielki Bu? Koniec cytatu. Kim jest Wielki Bu? Bu. Hey. Bu. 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 Pan Wielki Bu. Kim jest Wielki Bu? Bu. Hey. Bu. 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 Hey. Kim jest Wielki Bu? Bu. Hey. Bu. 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 Pan Wielki Bu.
Zdaje pan sobie sprawę z tego, że w niedzielę wygra Karol Nawrocki.
Pan Nawrocki. Przecież wy wiecie, wszyscy wiemy. To już plotki huczą, znaczy to Warszawa i, i Polska jest pełna od tych.
No ja wiem, ale ludzie różne rzeczy mówią.
Wiem. Pan Nawrocki będzie prezydentem. Więcej do szczęścia nie trzeba, naprawdę. Polski, polski interes.
Panie premierze, i ostatnie pytanie. Kto wygra wybory?
Ja mam milczeć, ja mam udawać, że nic się nie dzieje?
Okej.
Żeby to dotarło do wszystkich. Prezydentem zostanie pan Nawrocki. Zastanówcie się tak głęboko. Nie głosujmy na złość Polsce, bo obudzimy się naprawdę w nocniku. Będzie za późno. Kandydat Karol Nawrocki. Chcę, żeby ta sprawa była jasna, bo ludzie w Polsce muszą to wreszcie usłyszeć. Pan Karol Nawrocki.
Premier Donald Tusk. Czasami jest tak, że jak się wchodzi na ring, nie wie się, z kim się walczy.
Sprawdzenie najwyraźniej nie było zbyt rzetelne.